Hej, z tej strony Mike, witam was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy grali, moi drodzy, ponownie w Death Rails, w Roblox i wiecie, udało mi się zajść całkiem daleko, aż do 30 tysięcy kilometrów. Dzisiaj spróbujemy pobić ten rekord i w ogóle przede wszystkim iść zwiedzić miasto, jakby spróbować jakby pokonać i jakby wejść do właśnie banku, w którym możemy znaleźć bonds, czyli właśnie to, więc zapraszam do oglądania. Okej, moi drodzy, jak zwykle standardowo sprzedajemy tą kostkę złota, okej. I później kupujemy węgiel i wiadomo, broń też. A dobra, pada deszcz, je, ho, ho. Ale jak to strasznie wyglądało. Ja już myślałem, że kurde... A nie, za... Ja już myślałem, że kurczę, noc się od razu robi, a przecież ona się nigdy nie robi tak od razu. Dlatego właśnie byłem zdziwiony. Okej. Kupujemy sobie klasycznie węgiel. Wiadomo, też od razu bierzemy na spalenie gazety, które też mogą nam dać trochę... O, zbugowałem się trochę. Mogą też nam dać jakby no, spalenie jakby. Okej, tu nam dało całkiem sporo, jest 9:00 i wyruszamy w długą jazdę pociągiem. Zobaczymy, jak daleko dojedziemy, moi drodzy. Mam nadzieję, że uda nam się zajść dalej niż wcześniej, czyli no, gdzieś tak około 30 tysięcy metrów, 3 kilometrów chyba. Tyle udało mi się dojść, wiadomo, jak wiecie, w poprzednim odcinku niestety nie udało mi się przeżyć. Zginąłem dość szybko. Niestety nie spodziewałem się tego, że ktoś nagle po prostu jakby zacznie do mnie strzelać z pociągu. Znaczy no, nie zapomniałem, że zombiaki, które strzelają, nie mają chyba zwykłej broni. No, ej, uderzyłem go! Co jest? Dobra. Okej, idziemy. Opłaca się tutaj iść, bo jak jest gunsmith, to tutaj może być pistolet, a to jest najważniejsze. Jak będzie pistolet, o, to mi się przyda, rewolwer będzie miał więcej. Okej, to było opłacalne. Jak coś, to będziemy mieli amunicję do tego dużego działka. O, ona nam się na pewno przyda. Kurde. Dobry się budynek trafił. Bo od razu mamy jakby amunicję, która nam się może przydać, jeżeli kupimy sobie działko albo znajdziemy, bo w pierwszym odcinku z tej gry, jak pamiętacie, jeżeli w ogóle oglądaliście, zapraszam was na to, żebyście oglądali ten odcinek. Jeżeli oglądaliście, to znaleźliśmy pistolet i później amunicję, znaczy tak, to działko i później amunicję dosłownie w jednym miejscu, także to było, myślę, że takie no, całkiem fart i w ogóle szczęście, bo Mogliśmy strzelać i za darmo praktycznie, tylko trochę naboi zużyliśmy, żeby zaatakować zombiaki, które tylko broniły tego budynku. Przyszedł update właśnie z deszczem. Możemy zebrać wodę jakby do butelki i możemy tworzyć mikstury, co jest bardzo fajne. Okej, mamy kolejny budynek. Czy to jest kolejny gunsmith? Czy ja mam aż takie wielkie szczęście, żeby zdobyć kolejny gunsmith? Tak, to jest... A nie, to jest furniture. Ej, Dzieła dziwne to jest. Ej, ej. Co się z nim stało? Ej, on gdzieś się wtopił tu. Dziwne. Okej, to jest jednak jakiś taki innego koloru. Kurde, trafiaj! Ile ja amunicji zużyłem na tym, żeby tego gościa, kurde, zjeść. Dobra. To jest znowu opłacalne miejsce. Medkita mamy. O, węgiel, dobra. Mamy złoty talerz, moi drodzy. To jest bardzo opłacalna rzecz. Złoty talerz jest bardzo wartościowy. I w ogóle mamy jeszcze drugi obraz. Obraz w sumie może posłużyć jako taka jakby trochę lekka ochrona. I mamy czajnik. Właśnie, o, tu możemy gościa spalić. I tu mamy złoty talerz. On jest bardzo wartościowy, moi drodzy. Chyba nie kosztuje więcej niż sztabka złota. Ale no, całkiem jest to wartościowe, moi drodzy. O, spróbuję zajechać dalej. Prawdopodobnie podzielę to na dwie części, jeżeli będzie znowu całkiem długo trwało. Wcześniej jak podzieliłem, ta druga część długo nie trwała, bo niestety zginąłem, ale teraz postaram się być bardziej ostrożniejszy. Więc myślę, że powinno być git. I spróbujemy pójść na miasto, tylko wiadomo, jak już będziemy mieli broń i w ogóle, bo dzięki temu będziemy mogli się jakoś przygotować, a teraz na miasto nie będę szedł, nie? A, to są domki. O, to chyba jest Gunsmith. I mi się do niego... A nie, to jest Furniture chyba, albo Doctors. Ale my się do niego wybierzemy, bo tutaj już strzelają, dlatego powinniśmy mieć całkiem blisko, więc ja już tutaj zostanę. O, bandytów zabili. Dobra, jednak podjeżdżamy. Zabili, moi drodzy, bandytów. Także jak mamy konia, to myślę, że sobie pojedziemy. Dobra, a więc tak, z wszystkich konie jakby sprzedajemy. Wszystkie konie spalamy. I może tylko na tym białym koniu się przejedziemy. Czyli teraz tak, musimy sobie... W sumie musimy sobie ich jakoś podzielić.
Okej, dobra. Wy idziecie na spalenie. Tu są postrzelani, dobra. I tutaj, jak już mówiłem, poczekamy sobie na noc. Dzięki czemu będziemy mogli iść na miasto. No chyba że nie będzie to jakoś bardzo wartościowe, więc nie pójdziemy, jeżeli nie będzie mnie stać na jakąś dobrą broń. O, teraz właśnie krew leci. Dobra, to będzie doładowanie. Teraz was możemy sobie sprzedać. I dzięki temu zarobimy co? Zarobimy sobie jeszcze kasę. Oni są chyba po 30 albo 35. 35. Dobra, to będzie opłacalne. O, to całkiem sporo na nich zarobimy. W sumie powyżej 100, więc chyba pójdziemy na miasto już od razu. No nie spodziewałam się, że tak szybko pójdziemy. Dobra, idziemy do tamtego budyneczku, to szybko zwiedzić. O, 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 o. Okej. Jestem pokryty zombiakową krwią, super. No, siadaj. Okej, to tu już nikogo nie ma. Tu mamy... O, dobra, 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 dobra. Ja nie potrzebuję tyle tych wszystkich medkitów, tak o. Ten jest gościu wartościowy. Olej z węża mi się przyda na jakąś czarną godzinę. Być może to skopię. O, dobra. Czy skała jest opłacalna? A nie, to są śmieci. Dobra, to skał chyba nie zbieramy, bo ich się chyba nie da sprzedać. Ja wezmę jedną, sprawdzę, czy da się ją sprzedać. Sorry, że w ogóle konia, no, zabiłem przypadkiem. Znaczy, prawie zabiłem. W sumie jak tylko jedno złoto z tego wypadło, to nie wiem. Meksyk za 70 km będzie. Jestem ciekaw, czy da się kamień sprzedać. Nie da się, no to lecisz, gościu. Spalić na pewno kamienia nie mogę. O, to jest mniej warte, to jest na pewno mniej warte. Te wszystkie medkity, czy jak to tam się nazywa, ja je też sprzedam, bo jakby... No nie opłaca mi się ich tyle mieć, wiadomo, jednego sobie zostawię. Bo jakby będę mieć... Mam tu jeden. Mam jeden i sobie jeszcze wezmę drugi. Będę mieć po prostu na zapas. Ale więcej raczej mi się nie przyda. Dlatego resztę mogę po prostu sprzedać. Rewolwer mogę w sumie upuścić i go sprzedać. Czy za to będzie kasa? Żeby za chwilę pod dwójką coś damy. Okej, i tutaj tego zombiaka sobie jeszcze spalimy. Znaczy sobie jeszcze dołączę do kolegów w piecu. Dobra, idziemy. Gdzie jest koń? Tu jest koń. Okej, sprzedajemy rzeczy i stajemy się multimilionerami, jak widać, już powoli. Co się tam zaczyna? To jest w ogóle kamień, my go nie sprzedajemy. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Okej. A teraz sobie kupimy jakąś broń. I pójdziemy na miasto, moi drodzy. Także sobie tutaj wjadę koniem. Myślę, że sobie kupię tą broń. O.
Ona jest warta 75 i kupimy sobie do niej sporo amunicji. Mogę w sumie kupić te wszystkie cztery. 130. Starczy nam na to działko. Starczy i zostaną nam 2 dolary. Dobra. <laughs> O kurde. No, moi drodzy, myślę, że tak bardzo to jeszcze gotowi nie byliśmy na miasto. Dosłownie mam działko i jak coś, to będę mógł strzelać do tych zombiaków, jeżeli będzie ich bardzo dużo. Mam karabin, który na pewno będzie przydatny, bo jednym strzałem nawet nie trzeba trafiać w głowę, żeby jeden strzał był. Także no ja uważam, że to jest po prostu prawie, prawie stówę mam, kurde, tego. I w ogóle mi się wydaje, że ja coś jeszcze zarobię, bo kurczę, patrzcie, że jest czerwona noc, a w czerwonej nocy respią się wilkołaki, które możemy też sprzedać za 30, chyba nie 35, tylko za 30 po prostu dolarów. Więc w sumie no, opłacało się czekać tą noc. Spróbujemy poczekać też do miasta i tam przeczekać noc, tylko na pewno nie taką. O, dobra, im więcej wampirów, tym lepiej, moi drodzy. Dobra, podjadę se koniem. Tylko dwa. Trochę sobie wyjdę. I tam jest budynek. W sumie możemy go zwiedzić. Znaczy, nie wiem, czy to jest opłacalne, żeby ryzykować. Okej, dobra. Idziemy na miasto, później sobie tą strukturę zwiedzimy. Tylko chyba nie w tym odcinku, ale no powiem wam tak, widzowie. Kusi mnie iść do tego jednego domku. Kusi mnie naprawdę iść do tamtego jednego domku, ale wyruszamy, żeby zdążyć. Także ja tutaj tylko sprzedam ich i już wyruszamy. Ale nie ma dynamitu chyba. Kurde, a ja muszę kupić dynamit. No nie, no widzowie, tak nie może być. No i nie ma dynamitu, no. Akurat teraz. No dobra, to musimy znaleźć kod. Dobra, jedziemy, nie mamy czasu. Nie mamy czasu, musimy od razu, od razu jechać. Szybko, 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 żeby zdążyć jeszcze. Jak coś, tu przeczekamy noc w pociągu. To trochę szybko to schodzi to paliwo. No. O, wilki możemy spalić, moi drodzy. Wilki możemy spalić, moi drodzy. Ja dzięki temu, dzięki właśnie wilkom mam, kurde, mogę fortunę zbić. Patrzcie na to. O kurde! Dobra, to było bardzo ryzykowne.
To wiecie, że one nam dadzą mocnego kopa. Patrzcie na to. Dokładnie tak. Mamy paliwo na zapas, nie? Okej. W następnym odcinku z tej gry myślę, że sobie zwiedzimy struktury. Albo nie wiem, co w sumie jeszcze byśmy mogli. Ale no raczej takie struktury, bo struktur mamy sporo w tej grze. W sumie każdą strukturę zwiedziłem, ale żadnej nie przeszedłem. Dosłownie. Tylko miasto może przeszedłem. Tak całkowicie, że jakby udało mi się całkowicie to zlutować. Ale nigdy mi się nie udało całkowicie zlutować. No tylko miasto jakby. O! To jest wartościowe. To jest wartościowy budynek. Tam może być bardzo dużo przydatnych rzeczy. Miasto. I jest bank, dobra. To wiecie, co robimy. Ja sobie tutaj pojadę i myślę, że jeżeli będzie zwykła noc, to przeczekamy sobie. I jak będzie dzień, to sobie pojedziemy. Dobra, tu jest jakiś zombiak. Jest amunicja. On jest zbugowany. A, on żyje. No świetnie. Aha. Teraz mi to mówisz. Dobra, spalamy gościów. Pójdą na spalenie. Co to jest? Ej, ile jest amunicji? Ty, co jest? Ej, co to jest za pistolet? Ty. Pierwszy raz go widzę. Co to jest? Pokaż mi to. Jaką kurde strzela? A, bo to shotgun, dobra, ale dziwnie on strzela, kurde. Tam jak widzicie ten gościu z kapeluszem, on ma dla nas kod i my możemy go wykorzystać. Okej, to jest... Co się stało? A, po prostu jestem blisko tego. Miasta, dobra. Okej, i teraz tak. Kamery nawet się sprzedać nie da. Dlatego ja jej w ogóle nie biorę. Zombiak, no. Okej, dobra. Mamy idealnie, wracamy do pociągu, zostajemy w tym pociągu, przeczekujemy noc i lutujemy to całe miasto. Taki jest plan. W sumie moglibyśmy już wywabić tego jednego gościa, co ma kod do tego banku, wiecie? To jest dobry pomysł. Bo jak już będziemy mieli kod, to powinno być okej. Dlatego ja tym koniem za chwilę pojadę, więc ja go tutaj zostawiam. Sprawdzamy itemki, bo my będziemy mieli sporo tutaj itemów teraz. Włożę. Dobra, i musimy uważać, bo nie mamy w ogóle... Pioruny. Pioruny, kurde. Z piorunami to jednak nie ma żartów, wiecie co? Ja sobie to wszystko zrobię, jak już będzie dzień. To jest serio, nie ma żartów. Jak piorun mnie teraz czaśnie, to nie będzie dobrze.
Piorun nie może mnie czasnąć. O, one mogą nas, te pioruny mogą nas zniszczyć. Ale w pociągu powinniśmy być bezpieczni. O kur... To było bardzo blisko. I chyba przeżyłem to dlatego, że byłem w pociągu, także... Już jest czwarta. O 6 albo o 5, chyba o 6 będzie dzień. Okej, za godzinę już jest dzień. Także robimy za chwilę akcję. Dawaj szóstą. Okej, robi się dzień. Robimy szybką akcję po tego gościa. Gdzie tu jest kurde mój ten? I powiem tak, ja jeszcze sobie wszystko od razu wezmę to, co ja mam. O. Tu mi się przydadzą, bo mam tego naprawdę sporo. Nie chcę, naprawdę nie chcę zmarnować tego, co tutaj mam. Mamy bardzo dużo tej amunicji. Beczkę mogę spalić, to beczkę zostawiam. Aż to jest. Okej, chyba jest deszcz, ale to dobrze. Okej, to dobrze. Wywabiamy tego gościa z kodem. Tylko jakby jego. I później lecimy na całkowite miasto. Chodź, gościu. No chodź. Jak mam blisko podejść, żeby mnie zauważył? Trafić nie umiem. Serio? Dobra, nieważne, podjeżdżam pociągiem, bo mam ich dość, serio. Przydałoby się, kurde, a mogę uleczyć tego gościa? Chyba nie mogę uleczyć mojego konia. No chodźcie. Pierwsi lepsi niech pójdą. Okej, trochę za daleko, dobra, nieważne. Strzelamy do nich. No strzeliłem do gościa. Dobra, okej. Szybka akcja. Ło! Ło! Aha, jednak trzeba w głowę celować, dobra. On ma koda, on ma kod. Co jest? A dobra, tam jest gościu z dynamitem. O, to nawet nam się przyda. Kod bierzemy ze sobą. Kurde! Okej, dobra. Szybka akcja, moi drodzy. Kurde, nie opłaca się z oddali. No ej! Dobra, kurde.
O! To on wybuchnie zaraz. No dokładnie tak. Przynajmniej nam drogę oczyścił. Okej, dobra, ty się później zajmiemy. Wartościowe rzeczy, wartościowe rzeczy. Wybuchnął nam to! Ale nie ma, kurde! Nie ma, kurde, bondsów naszych. Nie, no nie wytrzymam. A taki był plan na Ej. Tam jest jakiś gościu, co ma mocnego armora. No chyba. Dobra, ten był ciężki. Lutujemy budynki. Bierzemy najbardziej wartościowe rzeczy. Tam coś jest wartościowe. Okej. Zegarek jest wartościowszy. Dobra, sprawdzamy, co mamy. Beczkę mogę wywalić. I kod w sumie już też. Bierzemy to, co jest najbardziej wartościowe, moi drodzy. To jest nasz cel. Słabo, że w ogóle nie było tam kodu, kurczę, że ten kod. O, dobra, to. O, dobra, bierz mi to sobie. Nie przyda mi się mikstura. Snake oil sobie wezmę. Okej, no niby teoretycznie lutujemy miasto. A dobra, on sobie wybuchnie. Ale no nie był to nasz cel. Naszym celem było, kurde, zdobyć bondsy. No ale to oznacza, że powinniśmy. O! Że powinniśmy faktycznie iść do jakichś struktur, bo one już na pewno będą miały. Okej, o dobra, to jest amunicja. Jest ten pistolet, ale ja go nie biorę, mam go gdzieś. Krucyfiksy. Mogą być krucyfiksy i wody święcone. Musimy zlutować wszystkie. Okej, jest krucyfiks. Jest woda święcona. To nas powinno ochronić. Okej, wracamy. Nie zbieram w ogóle tych trupów. Powiem tak, szkoda, że nie zdobyliśmy żadnych bondsów. Naszym planem jest teraz dojechanie do miejsca, sprzedanie tego i sprawdzenie, ile nam się udało zdobyć.
Czemu mnie ten krucyfiks, kurde, nie ochronił? Dobra. Nie mam czasu, zostawiam go tu. I od razu jadę. Powiem tak, opaską się uleczę, bo mam mało zdrowia. A naprawdę w tym momencie nie chcę w ogóle ginąć. Mam wodę święconą, ona to w ogóle jest w zanadrzu na maksa. Okej, mamy sporo paliwa. Powinniśmy dojechać. Za 3 kilometry chyba? Powinniśmy już być na miejscu. Przy stacji. Także no, gdzieś tutaj już powinniśmy za chwilę dojechać. Powiem tak. Mamy sporo amunicji. Mamy sporo wartościowych rzeczy. O! Jest drugie działko. Częściej się pojawiają jakieś rzeczy chyba z tej strony, więc sobie tutaj postawię działko. W sumie, jak będziemy mieli kasę, to dokupimy kolejne działko i będziemy mogli nawet stąd strzelać. Dobra. Wait, bo musimy zrobić przemeblowanie. Dobra, wszystko. Wszystko jak leci sprzedajemy. Halo? Utknęło, kurde! O, bo to jest to? No, to jakoś mogę zebrać. No, ej! O! Ej, no zbugowało się, ja tego nie mogę w ogóle... No, nie mogę. Oni, kurde, nie są przygwożdżeni. Ej. Co ja mam z tym zrobić? O, zbugowało się! A. To jest właśnie moje szczęście. Dobra, jeśli... O. Myślę, że ten dzień tutaj spędzimy. Ej, no co jest, kurde, ty głupi koniu? No, daj mi wsiąść. Dobra, spadaj na drzewo. Ej, no. No, leży, kurde. Spalić, kurde, tego konia! On nie pozwolił mi, kurde. Nie, tak nie może być. Okej. Powiem tak, mam mało amunicji, już musimy ją zrobić. Jeżeli będziemy mieli kasę z tego wszystkiego, to myślę, że kupimy sobie trzecie działko. No co jest? O, dobra.
Nie wiem, ja sama jakiegoś mam z internetem jest okej. Kurde, znowu ta broń kosztuje po 12. Gościu! No, mogę go przewrócić, ale nie mogę. Nie no, to jest jakaś tragedia. Zbugowane, nie? Zbugowane! No. Także moi drodzy, to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Może tym razem nie będę taki zbugowany, bo ja kurde te pociągi nie mogę jechać. W ogóle mnie z tym nie łapie. Co się stało, że jestem zbugowany? Dobra. Pa widzowie. O, a i mogę wziąć, tego mogę wziąć. Właśnie, dobra, nieważne. Pa widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał i jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. To było na tyle. Pa widzowie.